Teraz chcielibyśmy Państwa delikatnie do tego oprowadzić po Rzymie. Yy, wszystko będę mówił z pamięci, bo jestem wrogiem tego, żeby cokolwiek czytać. Wypada się tego najpierw nauczyć, potem opowiadać. Dlatego chciałem powiedzieć, że ten amfiteatr o olbrzymich wymiarach, którego ruiny i dziś pozwalają podziwiać jego antyczne piękno, został rozpoczęty przez Wespazjana w siedemdziesiątym drugim roku naszej ery i ukończony przez jego syna Tytusa w osiemdziesiątym roku. Przy budowie zatrudniono więźniów żydowskich, pozdrawiamy. Jego prawdziwa natura to amfiteatr Flawiusza, jego, lecz nazwano, przepraszam, pomyliło mi się, bo recytuję, naprawdę jest, jest gorąco, lecz nazwano go Koloseum. Ze względu na proporcje gmachu oraz na bliskość kolosa Nerona. Pozdrawiam pana Nero, Nerona, podobnie jak owych żydowskich więźniów. Ciekawe, za co się dzieli. Hmm. Następną rzeczą, którą chciałem Państwu opowiedzieć i wcale teraz nie przekładam kartki na drugą stronę, żeby poczytać właśnie o tym, tylko po prostu zastanawiam się, gdzie to było w mojej pamięci. O, znalazłem! To łuk Konstantyna, właśnie tam daleko, taki nad tymi dwoma samochodami, jednym szarym, drugim bardziej wpadającym w srebro. Pozdrawiamy starszych ludzi, którzy właśnie przechodzą, mało tego, wchodzą do góry. Dobrze, ale wróćmy do zabytków. Łuk Konstantyna został wzniesiony przez Senat i lud rzymski na krańcu forum. Hmm. Na świętej drodze dla uczczenia zwycięstwa odniesionego nad Mak, trudny wyraz, Makscencjuszem. Pozdrawiamy również jak pana Nerona oraz żydowskich więźniów na moście Milivio. Po włosku z tego co pamiętam to jest Ponte Milivio, ale to tak już między nami. W trzysta dwunastym roku. Prawie cały materiał do budowy wzięto z łuków Triana, Trajana, przepraszam, pomyliło mi się. I wcale nie chodzi o to, że źle przeczytałem, tylko po prostu źle skojarzyłem, bo nie czytam, powtarzam. I Marka Aureliusza oraz innych pomników. Dlatego łuk Konstantyna nazywano żartobliwie krukiem Ezopa. To też jest bardzo proste i logiczne. Ja nie rozumiem, dlaczego niektórzy tego nie potrafią zrozumieć. Teraz przechodzę troszkę, troszkę, troszkę na bok. Tutaj to wielkie M to to jest nasza stacja kochana metro, taka Koloseo, gdzie się zaraz wychodzi z niej i jest on, ten Koloseum. A to, co teraz ja tam wam, Państwu pokazuję, nie mogę zrobić zbliżenia, bo albo nie chcę, albo nie mogę, jeszcze nie wiem. Chyba nie mogę, jak robię tak super obraz, a obraz jest super, nie oszukujmy się.
A więc to, te ruiny, które tam widzimy z tyłu, jest największą i najwspanialszą budowlą poświęconą bogom Rzymu była właśnie świątynia Wenery i Romy, której ruiny, które są właśnie przed państwem, przetrwały do dziś. No bo skoro są przed państwem, to musiały przetrwać do dziś. To jest chyba logiczne. Chciałem pozdrowić jeszcze raz tych żydowskich więźniów. Resztki rozrzuconych kolumn odrestaurowano i umieszczono na dawnym miejscu tak, by odtworzyć portyk otaczający niegdyś świątynię. Zaprojektował ją sam Hadrian, nie mylić z Adrian, który dla uzyskania większej przestrzeni rozkazał przenieść kolos Nerona. No co za cholera, no wiesz co? Takie rzeczy, żeby przenosić ludzie. W siódmym wieku na ruinach świątyni Romy, którą właśnie oglądamy, tak? Tu jest Koloseum, to to nie jest świątynia Romy. Tam jest, za tymi palmami, które troszkę nas zasłaniają łuk Konstantyna, to to też nie są te ruiny, to są te ruiny. A tu jest nasze metro, o którym już mówiłem, ale więc nie będę się powtarzał. Dobrze, wracamy na y, świątynię Wenery i Romy. Na ruinach świątyni Romy wybudowano kościół pod wezwaniem Santa Maria Nova. Kiedyś był stara, teraz jest nowa. Poświęcony na początku osiemnastego wieku, czyli zanim w kościele wybuchły liczne skandale pedofilskie i homoseksualne. No ale to już zostawimy tutaj bardziej pod rozpatrzenie yy, ministrowi sprawiedliwości yy, Watykanu, który został wielokrotnie zgwałcony. No, także jak już mówiłem, Santa Maria Francesca Romana. Ja chciałem bardzo pozdrowić z Rzymu, jest trochę gorąco, więc ja się trochę pocę. Teraz pokażę moją twarz, ale proszę się nie zakochać, uwaga. Będzie ze mnie ciekło, because jest bardzo gorąco, oto słońce. Trach. I oto ja. Dzień dobry. <laughs> No to tymczasem do widzenia. No, także powtarzam jeszcze raz, yy, wszystko recytowałem z pamięci, brzydzę się czytaniem z kartki, do widzenia. Ojej.